Cześć, tu brat Maciej, a to jest krótkie, treściwe i dynamiczne wprowadzenie biblijne, takie jak na wzgórzu w Taizé. Zapraszam. Witajcie w kolejnym odcinku naszego podcastu. Dzisiaj szósty rozdział Księgi Izajasza. Jeżeli macie Biblię albo apkę, to otwórzcie. Ja przeczytam z przekładu Biblii Tysiąclecia. Z Księgi proroka Izajasza, rozdział 6, wersy od 1 do 8. W roku śmierci króla Ozjasza ujrzałem Pana siedzącego na wysokim i wyniosłym tronie, a tren jego szaty wypełniał świątynię. Serafiny stały ponad nim. Każdy z nich miał po 6 skrzydeł. Dwoma zakrywał swą twarz, dwoma okrywał swoje nogi, a dwoma latał. I wołał jeden do drugiego: Święty, święty, święty jest Pan zastępów. Cała ziemia pełna jest Jego chwały. Od głosu tego, który wołał, zadrgały futryny drzwi, a świątynia napełniła się dymem. I powiedziałem: biada mi, jestem zgubiony. Wszak jestem mężem o nieczystych wargach i mieszkam pośród ludu o nieczystych wargach. A oczy moje oglądały króla, Pana zastępów. Wówczas przyleciał do mnie jeden z serafinów, trzymając w ręce węgiel, który kleszczami wziął z ołtarza. Dotknął nim moich ust i rzekł: Oto dotknęło to twoich warg, twoja wina jest zmazana, zgładzony twój grzech. I usłyszałem głos Pana mówiącego: Kogo mam posłać? Kto by nam poszedł? Odpowiedziałem: Oto ja, poślij mnie. Dzisiaj chciałbym was zabrać w podróż. Niesamowitą i pasjonującą podróż w dwóch wymiarach. W wymiarze historycznym i w wymiarze duchowym. A wszystko po to, aby spróbować zrozumieć proroka Izajasza. A szczególnie dzisiaj jego powołanie lub, jeśli kto woli, jego deklarację gotowości do działania. Ale po kolei. Na pewno słyszeliście setki razy w kościele, że pierwsze czytanie jest z księgi proroka Izajasza. Zdarzyło się wam pewnie słyszeć także o Izajaszu w Ewangelii, gdyż to właśnie zwój tej księgi czyta Jezus w synagodze. Między innymi dlatego ta księga jest dla nas bardzo ważna, a proroctwa w niej zawarte są odmieniane naprawdę przez wszystkie przypadki we wszystkich tradycjach chrześcijańskich. Księga proroka Izajasza zwana jest często dodatkową częścią Nowego Testamentu albo nawet piątą Ewangelią. A wielu znanych biblistów uważa, że nie można zrozumieć Starego Testamentu ani przeżyć dobrze Nowego Testamentu bez znajomości Księgi Izajasza.
Spróbujmy zatem dobrać się do tej księgi jakoś przystępnie, jakoś dostępnie, aby oczami dzisiejszego człowieka rozszyfrować sens jej przesłania i co najważniejsze, zabrać z tego coś dla siebie. Zanim zaczniemy podróż duchową, chciałbym wrzucić taką ciekawostkę historyczno-językową, która dla mnie osobiście ma spore znaczenie. Ciekawe, czy wiecie, ile lat ma najstarszy rękopis całej Biblii hebrajskiej, czyli kanonu ksiąg Biblii ludu Izraela. Albo inaczej, z którego roku pochodzi taki jeden cały najstarszy rękopis Biblii? No właśnie. Najstarszy pełny tekst, jaki ludzkość posiada, ma zaledwie 1000 lat. Nazywa się Kodeks Leningradzki i został spisany mniej więcej w 1008-1010 roku naszej ery. Czyli nie tylko, że nie mamy Biblii spisanej za czasów Mojżesza, króla Dawida czy Salomona, ale nie posiadamy nawet pełnego tekstu z pierwszego tysiąclecia naszej ery. Mamy natomiast, dzięki odkryciom z nad Morza Martwego, z Qumran, różne zwoje i ich fragmenty, prawdopodobnie należące do wspólnoty Esseńczyków, z których najstarszy zwój pochodzi z III wieku przed naszą erą. To już lepiej. Ale teraz najważniejsze. Wśród tych zwojów był jeden, który zachował się w całości. Jeden całkowity zwój w 17 arkuszach z papirusu o całkowitej długości prawie 8 metrów. Jest to właśnie księga proroka Izajasza. Ten prawie 8-metrowy zwój odnaleziony w grotach Qumran możecie zobaczyć na własne oczy. Znajduje się w Muzeum Izraela w Jerozolimie. Podróżując w głąb historii, zastanówmy się także, gdzie i kiedy rozgrywa się akcja Księgi Izajasza. Jak pewnie się domyślacie, to ma spore znaczenie dla kontekstu. Cała księga, podzielona na 66 rozdziałów, ma tak naprawdę wielu autorów. Zakładamy, że pierwszym był Izajasz, a kolejnymi jego bliżsi lub dalsi uczniowie. Rozważany dzisiaj tekst pochodzi z 6 rozdziału i jest przypisywany samemu Izajaszowi. Czas akcji mamy określony już w pierwszych słowach fragmentu, które brzmią: w roku śmierci króla Ozjasza. No okej, czyli kiedy? I tutaj znowu wpadamy delikatnie w dziurę informacyjną, dlatego że nie ma zbyt wielu źródeł pozabiblijnych, które proponowałyby alternatywną chronologię królów Judy. Dlatego właśnie zakładamy zgodnie z Biblią, że akcja dzieje się w roku 740 przed naszą erą. Mega dawno. No i co takiego się wydarzyło, co takiego się działo w tym 740 roku przed Chrystusem, że warto o tym wspominać? Jak wyglądała sytuacja u Izajasza?
Jeśli potraficie sobie przypomnieć królów Izraela, to pamiętacie na pewno, że był to Saul, Dawid i Salomon. Po śmierci Salomona w zakładanym roku 931 przed naszą erą królestwo się podzieliło. Na północ, czyli Izrael ze stolicą w Samarii oraz południe, czyli Judę ze stolicą w Jeruzalem. Jak doskonale wiecie, żadne podziały nie wychodzą nikomu na dobre, a szczególnie gdy ma się silnych sąsiadów, którzy jedynie czekają na osłabienie przeciwnika, by zaatakować. Tak było i tym razem. W tym naszym nieszczęsnym 740 roku zmarł król południa, król Judei, Ozjasz, zwany także Azariaszem. A Asyria szykowała się do zajęcia północy, czyli Izraela, co przypieczętowała oczywiście i zrobiła w roku 722, zdobywając stolicę Samarię. Izajasz w związku z tym jest prorokiem u progu wojny i wielkiego nieszczęścia, które mamy przedstawione w pierwszych 5 rozdziałach księgi. On już czuje, że Asyria nie zatrzyma się na Królestwie Północnym i napadnie także na Judę, na Jerozolimę. Sytuacja zatem nie jest najciekawsza, bo Judejczycy trochę zapomnieli o Bogu, który jest miłością. Stali się hipokrytami. Oni regularnie składają ofiary, chodzą do świątyni i krzyczą w niebogłosy, jak bardzo Bóg jest dla nich ważny. Ale na tym się kończy. Na chodzeniu do kościoła i szumnych deklaracjach, gdy codzienne życie dalekie jest od miłości, wierności i prawdziwej wiary, a przepełnione jest hipokryzją. Taki mamy kontekst. I teraz wpadamy w tekst dzisiejszego fragmentu, który opisuje wizję Izajasza. Chłop ma wizję. I to, co dla nas jest dziś najważniejsze, już na początku, zanim odpłyniemy w wyobrażenie o tym, co opisał Izajasz, wyobrażenie Pana zastępów, tronu, jego szaty, serafinów itd., itd., ustalmy jedno. To, co czytamy w dzisiejszym fragmencie, dzieje się wewnątrz Izajasza. Jest to jego spotkanie z Bogiem. Mistyczne, głęboko duchowe, ale wewnętrzne i intymne spotkanie z Panem zastępów. To, co czytamy, to sposób, w jaki Izajasz bardzo literacko opisał to, co czuł. I przyznajmy, że całkiem nieźle mu poszło. Czy przypominacie sobie jakieś wasze osobiste i bardzo wewnętrzne spotkanie z Bogiem?
W czasie modlitwy, w czasie Eucharystii, w czasie spowiedzi, a może w czasie ciszy, lub może podczas spotkania z drugim człowiekiem. Jak byście opisali to uczucie tego wszechogarniającego pokoju serca, tego zatrzymania w czasie i w przestrzeni, tego niesamowitego uczucia Jego obecności? Jak byście to opisali? No właśnie. A Izajasz opisał to tak, jak dzisiaj czytamy. O tych 8 wersach, które dziś rozważamy, ludzie piszą książki, autentycznie. A my chcemy krótko i treściwie zabrać z tego coś dla nas dzisiaj. W związku z tym proponuję, abyśmy podzielili sobie ten tekst na dwie części. Pierwsza to wersety od 1 do 4. Tutaj Izajasz opisuje to, co czuje wewnątrz. Majestat Boga, Jego wielkość, Jego wyjątkowość, Jego niecodzienność, dosłownie inność. Bo takie jest dosłowne tłumaczenie z hebrajskiego słowa święty. Święty oznacza inny, wyjątkowy. Ta druga część to reakcja Izajasza na to, co poczuł. To jego emocje i jego przekonanie o sobie samym oraz wejście w interakcję. Może odważymy się nawet powiedzieć, że to jego modlitwa, głos jego serca, a może i umysłu. Generalnie to, co jest dla nas ważne, to świadomość Izajasza. Świadomość, że to wewnętrzne uczucie to jest właśnie spotkanie z Bogiem. Włączył mu się taki wewnętrzny wykrywacz Bożej obecności, Bożej interwencji w jego życie. Zaufajcie mi, każda i każdy z nas ma taki wewnętrzny wykrywacz Bożej obecności. Izajasz zrozumiał, że to, co widzę moim sercem, to jest Bóg. Ajajaj, i co teraz? A ja jestem człowiekiem niegodnym takiego spotkania. Nie zasługuję na takie spotkanie. Mam nieczyste wargi, czyli możemy powiedzieć, słowa, które wypowiadam, nie są najlepsze. Pójdźmy dalej. Izajasz myśli, to co mówię, nie służy najlepiej innych. To, co robią ludzie w moim otoczeniu, także nie jest idealne.
Taka postawa bycia niegodną, niegodnym spotkania z Bogiem towarzyszy nam bardzo często. Powiem więcej, to taka postawa jest często blokadą i przeszkodą przed takim wewnętrznym spotkaniem, przed zrobieniem tego kolejnego kroku, przed zanurzeniem się w Jego obecności. Panie, nie, ja nie. Ja mówię i robię takie głupoty, że poważnie nie zasługuję na to spotkanie, nie zasługuję na Twoją obecność. Jeśli kiedyś tak czuliście, to nie jesteście sami. Mi się to zdarza regularnie. Ale takich jak my jest dużo więcej. Przypomnijcie sobie świętego Piotra w chwili powołania, gdy powiedział do Jezusa, o czym czytamy w Ewangelii świętego Łukasza w 5 rozdziale: Odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. Także w Ewangelii świętego Mateusza w 8 rozdziale czytamy: Setnik powiedział Jezusowi: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod mój dach. I jeszcze więcej. Prorok Jeremiasz zasłaniał się tym, że jest za młody. Mojżesz tym, że się jąka. I tak dalej, i tak dalej. Nasza reakcja na obecność i wejście Boga w nasze średnio święte życie jest zawsze taka sama. I to nie jest problem. Pytanie, co z tym zrobić? Spróbujmy znaleźć odpowiedź w drugiej części dzisiejszego fragmentu. Izajasz ma wizję serafina, który dotyka jego warg żarzącym się węglem i tym go oczyszcza. Serafin z hebrajskiego to właśnie żarzący się, płomienny, ognisty. Izajasz przeżywa zatem coś gorącego, coś rozpalającego, coś wewnętrznie płonącego, co zmazuje jego winę, co odpuszcza mu grzech. Czuł się niegodny i niewystarczający, aby być z Bogiem. No to Bóg mu przywrócił jego godność i jego wystarczalność, odpuszczając mu winy. Izajasz w tym uczuciu płomiennym i ognistym swojego serca został oczyszczony. I co dalej? W swoim wnętrzu, gdy już zrozumiał, że jest godny przebywania z Bogiem, usłyszał głos. Kogo mam posłać? Kto by nam poszedł?
Zwróćcie uwagę, jak to jest świetnie napisane. Jakby Bóg, po trzykroć święty, w relacji miłości, którą sam jest, zastanawiał się, kogo by tu posłać? Kto by nam poszedł? Pamiętajmy, że to się dzieje w sercu i umyśle. Generalnie w całym i w każdym człowieku. A Izajasz ten wewnętrzny głos właśnie tak genialnie opisał, jak taką grubą rozkminę. On teraz, jako wolny od grzechu, wolny od winy, całkowicie oczyszczony przez Boga, odpowiada. Oto ja, poślij mnie. Oto ja. Dla mnie to jest klucz do tego wewnętrznego spotkania z Bogiem, którego my wszyscy doświadczamy codziennie. Będąc chwilę w ciszy, modląc się, spotykając się z bliskimi, z tymi, których kochamy, ale także z tymi, których pozornie nikt nie kocha, z najbiedniejszymi, wykluczonymi, zepchniętymi na margines. W każdej z takich i podobnych sytuacji, bardzo duchowych, ale i bardzo życiowych jednocześnie, odpowiadamy: oto ja. Gdy kiedykolwiek sumienie podrzuca nam jakieś pomysły, jakieś reakcje lub odruchy, aby pomóc komuś, aby zrobić coś dobrego dla drugiej osoby lub dla siebie, aby wrzucić telefon w plane mode, aby zamknąć oczy na chwilę i normalnie pogadać z Jezusem jak z przyjacielem. Gdy tak czujecie, to powiedzcie: oto ja. To oto ja wypowiedziała także Maryja podczas takiego samego wewnętrznego spotkania. Oto ja, służebnica Pańska. Pamiętajmy, że ta najlepsza odpowiedź dotyczy zarówno naszej modlitwy, czytania słowa, ciszy, jak i prawdziwej akcji, konkretnego działania. Izajasz został posłany, aby nawoływać do nawrócenia, ostrzegać przed wojną i zwiastować Emanuela. To są trudne, codzienne i konkretne działania. Więc obojętnie, czy chodzi o 15 minut z Biblią, czy o pomoc drugiemu człowiekowi. Oto ja. Tym Izajaszowym oto ja jest jeszcze jedna ważna rzecz, która dotyczy nas wszystkich. Izajasz mówi to ja, w sensie ja, taki jaki jestem. Ja, taki o nieczystych wargach, oczyszczony, ale słaby. Oto ja, z tym, co mam w sobie, ze wszystkimi wątpliwościami i słabościami. Izajasz sam się nie posyła.
On mówi: Panie, znasz mnie i wiesz, że ja sam nie ogarnę, ale jeżeli Ty mnie poślesz, w Twoje imię pójdę, zrobię to. Poślij mnie. W wysłaniu przez Boga jest moc, w wysłaniu przez Boga jest obietnica spełnienia. Wysyła Bóg, który odpuszcza winy, Bóg, który jest miłością. Te cztery słowa stają się nagle pokorną i pełną ufności deklaracją miłości, od której możemy zacząć każdy nasz dzień. Każdego poranka możemy się modlić tylko tymi czterema słowami. Oto ja, poślij mnie. I jeszcze dwa super szybkie pytania. Czy potraficie sobie przypomnieć dwa lub trzy konkretne momenty, konkretne sytuacje z waszego życia, kiedy czuliście działanie Boga? Czy jesteście w stanie zatrzymać je w swojej pamięci i wracać do tych chwil, tak jak się wraca do dobrych wspomnień?